Tung, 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 sahur. Zostałem najbogatszym księciem. Nie potrzebuję jakiejś tam baleriny cappucciny.
O nie, zostałam wyrzucona? Jestem teraz sama. O, tralalelo, tralalala, co się stało?
Podarły mi się trampki. Smutno mi.
A, weź moje.
O, dzięki. Znowu mogę skakać. Tralalelo, tralala, tralalelo, tralala.
Bez butów jest zimno. Ach. Prr, prr, patapim, co jest nie tak?
Zamarzam, balerino cappuccino.
Weź mój płaszcz.
Brr, brr, patapim, il mio capello è pieno di slim. Balerino cappuccino, czekaj!
A?
Byłaś bardzo miła. To prezent od nas. Bądź szczęśliwa.
Wow! Muszę stać się lepsza. Ale od czego zacząć? Może spa? A, moja ulubiona część. Spójrz na ten żel oczyszczający. Jak to po co? Oczywiście, że do czyszczenia twarzy. Dokładnie spłucz. Dobrze. Usuwanie trądziku tylko pod nadzorem kosmetyczki. Auć! Założę maseczkę i umyję zęby. Czas poprawić brwi. W końcu wyglądam świeżutko. Wow! Ten blask jest nierealny. Trzeba to bardziej podkreślić. Którego szamponu używa Balerina Cappuccina? Przypatrz się uważnie. Odpowiedź A. Masz dobry wzrok. Co dalej po umyciu twarzy? Hm, oczywiście makijaż. Co za wielkie cienie pod oczami. Potrzebuję podkładu. Beauty Blender pomoże je przykryć. Mam coś wyjątkowego i to pomoże mi poprawić brwi. Szminka! A, świetny wybór. Poproszę ten połysk. Przy okazji, używasz różu cały czas? Czy tylko podczas wyjątkowych dni?
Potrzebuję czegoś wyjątkowego w kolorze cieni do powiek. Tak! Eyeliner? Si! Lubię mieć schludną kreskę. Hmm, dodać rzęsy? Nie. Tylko mój tusz numer jeden. Kilka kropel złotego rozświetlacza, a moja skóra będzie błyszczeć. Zblenduj! A co z kryształami? Uwielbiam je. Jak wyglądam? Niesamowicie, prawda? Ten makijaż to nie tylko wygląd, to cały vibe. Kogo jest więcej? Baleriny Cappucciny czy Tung Sahura? Wystarczy ich policzyć. Baleriny Cappucciny jest więcej. Jeden, dwa, trzy, cztery. No dobrze, pora uporządkować włosy. Idę do salonu. Ale laska nie może być byle jak. Mrożona truskawkowa macza. Niam, ale nie. No, to za dużo pianek, prawda? Bumble Coffee. Nie, nie, skarbie. Ach, uroczy kotek. Przykro mi, ale nie dziś. Co? <laughs> To śmieszne. Następne. To musi stworzyć fryzurę księżniczki. Jakieś syropy? No dobrze. Ten. A, idealny kolor i styl. Kilka dekoracji na wierzchu? Mogłabym zjeść to sama, ale dla piękna wszystko. Nigdy nie wyglądałam tak dobrze. Znajdź trzy różnice. Wierzę w ciebie.
Kawa, oczy i korona. Świetna robota. No to chyba pora na pazurki.
Witamy w naszym salonie. W czym mogę pomóc?
Mam brudne ręce. Proszę, użyj mydła. Teraz lepiej. Ble, mam nadzieję, że pilniczek do paznokci naprawi ten problem. Nałóż trochę kleju, by upewnić się, że paznokcie pozostaną na swoim miejscu. Różowy lakier, odcień księżniczki. I moja ulubiona część, projekt. Myślę, że stworzyłam nowy nurt w manikirze. Tak, to prawda. Nie mogę oderwać wzroku od paznokci. Są idealne. Połącz poprawnie.
Brr brr patapim. Ballerina Cappuccina. Trallallero trallallà.
Zrobiłeś to. Cześć, dziewczyny. Wybierzmy dla mnie nowy strój. Szukamy czegoś w klimacie księżniczki. Wow, to jest szalone i fajne. Ale odpada. Nieźle, ale nie dla mnie. Uwielbiam ciuchy od Chanel, ale dalej. Ulala, to jest to, czego szukałam. Pięknie, ludzie! To spojrzenie błyszczy. Czysta perfekcja. Wybierz prezent. Ciekawe, gdzie on jest. Nie, nie to. Aha, mamy to. Pomogłeś mi. Wybierzmy moją biżuterię. A nie wiem, co to jest. W końcu znaleźliśmy idealną biżuterię. Czekaj, co się dzieje? Sekretny szczegół.
Myślę, że wybór jest nie do pobicia. Wow, dzięki tym klejnotom mój wygląd błyszczy. Teraz jestem księżniczką. Księżniczką baleriną cappucciną.
Ukochana, zdałem sobie sprawę. Wróć do mnie!
Co? Nie. Teraz ty masz sobie iść. Ale nadal jestem sama. Cappuccino Assassino, pomogę ci.
Cappuccino Assassino! Jesteś taka hojna. Kocham cię.
Znalazłam szczęście. No, lubicie balerinę cappuccinę? Który wygląd był najfajniejszy? Napiszcie komentarz, chętnie poznamy odpowiedzi.